Najpiękniejsze plaże Afryki zimą? Tak wygląda Zanzibar. Zanzibar zimą to definicja tropikalnego raju. Biały, miękki piasek, turkusowa woda i palmy pochylone nad oceanem wyglądają tu dokładnie tak, jak na zdjęciach z katalogów bez filtrów. W styczniu i lutym temperatury sięgają 28-32 stopni, a ocean jest ciepły, idealny do pływania oraz snorkelingu. To miejsce stworzone do zwalniania tempa. Dni płyną tu spokojnie, spacery po plaży, rejsy tradycyjną łodzią dhow, świeże owoce morza i zachody słońca, które wyglądają jak z filmu. W Stone Town możesz poczuć afrykańsko-arabską kulturę, a na plantacjach przypraw dowiesz się, dlaczego Zanzibar nazywany jest wyspą przypraw. Warto pamiętać o zjawisku pływów, czasem ocean cofa się daleko od brzegu, ale odsłania wtedy rafy, muszle i daje zupełnie inny, magiczny krajobraz. Zanzibar to idealny kierunek na totalny reset głowy i ciała.